Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony na inwestycje w subregionie radomskim. Urząd Gminy w Wiskitkach wprowadza ułatwienia dla mieszkańców. Rok dwa tysiące dwudziesty w subregionie żyrardowskim pod znakiem sporych zmian.
Prawie sto milionów w dwa tysiące dwudziestym roku samorząd Mazowsza przeznaczy na inwestycje w regionie radomskim. Znaczna część tych środków zostanie przeznaczona na służbę zdrowia, drogi i kulturę. Rozpoczną się też przygotowania do dużych inwestycji w Radomiu i regionie.
Remonty i modernizacja dróg, szpitali oraz instytucji kultury to zadania, które w dwa tysiące dwudziestym roku w regionie radomskim zyskają wsparcie samorządu województwa mazowieckiego. W budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok na wydatki te zaplanowano blisko dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych.
Od kilku lat ten budżet bardzo mocno proinwestycyjny. Udało się również utrzymać tę dynamikę wzrostu ilości różnych działań inwestycyjnych dotyczących tego roku, co bardzo cieszy i muszę Państwu powiedzieć z nieukrywalną taką, z takim zadowoleniem, że, że mamy rzeczywiście co do kwestii inwestycyjnych bardzo duży progres, jeżeli chodzi o kwestię całego realizacji wszystkich inwestycji, a jednocześnie planów, które mamy w tym roku i w latach następnych.
I tak z puli tej na prace związane z modernizacją dróg wojewódzkich przebiegających przez subregion radomski samorząd Mazowsza przeznaczy ponad pięćdziesiąt milionów złotych.
W subregionie radomskim bardzo znaczne inwestycje będą realizowane w tym roku i tutaj pan marszałek wspomniał o drodze siedemset czterdzieści siedem. Jest to taki sztampowy projekt, który realizowany jest od kilku lat, połącza-, łączący województwo lubelskie z województwem radomskim przez drogę siedemset czterdzieści siedem, przez słynny most wybudowany na Wiśle przy udziale oczywiście województwa mazowieckiego. Państwo to pewnie pamiętacie przed paroma latami i robimy to w kilku etapach. Pozostał największy odcinek, trzydziestokilometrowy. I tutaj z satysfakcją mogę Państwu powiedzieć, że dokumentacja wreszcie dobiegła końca i jest procedowane u wojewody uzyskanie zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. Oczywiście pozostałe inwestycje, które są zaplanowane, na które posiadamy dokumentację, również są realizowane. Rozpoczęliśmy w ubiegłym roku dwie inwestycje, sądzę bardzo ważne, na drodze siedemset czterdzieści w Mniejowicach.
Rozpoczęliśmy zadanie za osiem milionów złotych, z czego półtora miliona w ubiegłym roku żeśmy już przerobili i zafakturowali. W tym roku będzie ponad siedem milionów do zrealizowania. Firma ma zakończyć te trzy kilometry z ściągami pieszo-rowerowymi, ze ścieżką i oczywiście z nową konstrukcją jezdni. Druga inwestycja, którą rozpoczęliśmy w ubiegłym roku, to jest siedemset trzydzieści trzy w miejscowości Rawica, w gminie Tczów. Tam za około milion złotych została przez firmę Budromo zrealizowana fragment inwestycji, a siedem milionów złotych zostało do wydatkowania w tym roku. Udało się wprowadzić również autopoprawką ważną inwestycję na drodze siedemset trzydzieści osiem, to jest gmina Gniewoszów. Tam będziemy do granicy województwa, tak naprawdę od Gniewoszowa do Wysokiego Koła, budować drogę, której kosztorys przewiduje dziewięć i pół miliona złotych. Jeśli chodzi o jeszcze o inwestycje, nie zapominajmy o Garbatce, to jest bardzo urokliwa miejscowość w województwie mazowieckim i tam został nam fragment niewielki drogi sześćset dziewięćdziesiąt jeden ulicy Kochanowskiego. Jest w tej chwili w procedurze przetargowej, kwota trzy miliony, może nie większa, ale bardzo ważne zadanie, żeby poprawić układ komunikacyjny w tym obszarze. Blisko dwanaście milionów przeznaczyliśmy na remonty i tutaj będą one realizowane na poszczególnych drogach wskazanych przez mój rejon drogowy, tam gdzie są te stany te nawierzchni najgorsze.
Z kolei na inwestycje w służbie zdrowia z budżetu województwa do subregionu radomskiego popłynie ponad trzydzieści milionów złotych.
W subregionie radomskim dalej będziemy rozwijali dwa nasze szpitale, i szpital na Józefowie, i również szpital w Krychnowicach. W sumie inwestycje w tych obu szpitalach to jest prawie trzydzieści milionów złotych.
Spore wsparcie zyskają także instytucje kultury. Subregion radomski na chociażby modernizację i adaptację zabytkowych kamienic, gąski i esterki czy budowę dwóch budynków administracyjno-muzealnych na terenie parku w Muzeum Witolda Gombrowicza we Wsoli otrzyma blisko dziewięć milionów złotych.
W dalszym ciągu w tym subregionie będziemy też wydatkowali środki głównie na dalszą modernizację w obrębie Muzeum Jacka Malczewskiego. Tutaj chcę powiedzieć, że Zarząd Województwa bardzo konsekwentnie będzie dążył do powołania nowej placówki, czyli Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie. Uważamy, że dzisiaj ta placówka już ma takie zainteresowanie, ma takie możliwości rozwojowe, które powodują, że powinniśmy ją usamodzielnić. Oczywiście będziemy dalej inwestowali w nasz oddział Muzeum Literatury, jakim jest Muzeum Witolda Gombrowicza we Wsoli. No i pozostałe nasze placówki, w tym będziemy dalej inwestowali chociażby w placówkę Kolberga w Przysusze.
Ponadto w dwa tysiące dwudziestym roku w subregionie radomskim planowane są także inwestycje w instytucjach oświaty. Mowa tu o budowie nowej siedziby dla Zespołu Szkół Drzewnych i Leśnych imienia Jana Kochanowskiego w Garbatce Letnisku oraz modernizacji specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego dla dzieci niesłyszących imienia Marii Grzegorzewskiej w Radomiu. W sumie zadania te pochłoną prawie cztery miliony złotych.
Informatyzacja administracji publicznej to tytuł projektu, który już niebawem zrealizuje gmina Wiskitki. Dzięki niemu mieszkańcy będą mogli liczyć na duże ułatwienia w załatwianiu podstawowych spraw urzędowych.
Szybko, sprawnie i bez wychodzenia z domu. Tak niebawem będzie można załatwić wiele spraw w Wiskitkach. Dzięki funduszom unijnym w Urzędzie Gminy wdrożone zostaną nowoczesne e-usługi administracyjne.
Z punktu widzenia mieszkańca to będzie ta łatwość komunikacji, tak? Czyli nie będzie trzeba osobiście przyjść do urzędu, żeby sprawy chociażby podatkowe załatwić, tak? Ale będzie można w zaciszu swojego domu wypełnić wszelkie potrzebne formularze i po prostu zgłosić, złożyć deklarację podatkową.
Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego projekt otrzymał ponad milion dwieście tysięcy dofinansowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Nie ma odwrotu od informatyzacji naszych gmin, naszych powiatów, województwa, naszych instytucji. Dzisiaj bez internetu, bez możliwości wielu usług realizowanych przez internet, w tym usług administracyjnych, ale nie tylko, bo rozwija się medycyna, telemedycyna, rozwija się przecież cały proces oświaty, informatyzacji, informacji, przekazywania, handlu, tak zwany e-commerce, prawda? Dzisiaj coraz więcej zakupów robimy przez internet, więc to wszystko powoduje, że musimy w tym świecie informatycznym być coraz bardziej i uzbrojeni w sensie technicznym i też mieć umiejętności realizacji tych projektów.
W ramach projektu do gminy trafi nowy sprzęt informatyczny. Zakupione zostaną także licencje i oprogramowania dotyczące między innymi portalu podatkowego, aplikacji mobilnej czy systemu obiegu dokumentów. Ponadto pracownicy przejdą szkolenia z zakresu pracy i obsługi systemów informatycznych oraz ochrony danych osobowych. Wprowadzone zmiany to duże ułatwienie dla mieszkańców, którzy drogą elektroniczną będą mogli załatwić sprawy związane z podatkami od nieruchomości i środków transportowych oraz podatkami rolno-leśnymi.
Budżet na dwa tysiące dwudziesty rok jest największym budżetem w dwudziestojednoletniej historii samorządu Mazowsza. Zakładane w tym roku inwestycje pozwolą na rozbudowę infrastruktury medycznej, drogowej, a także na wsparcie gmin i sołectw czy jednostek ochotniczych straży pożarnych. Część z nich zaplanowano także w subregionie żyrardowskim.
Podczas grudniowej sesji Sejmiku Województwa Mazowieckiego radni uchwalili budżet na dwa tysiące dwudziesty rok. Planowane dochody wyniosą ponad trzy i pół miliarda złotych, zaś wydatki sięgną ponad trzech miliardów siedmiuset milionów złotych. Jak podkreślają przedstawiciele samorządu województwa, będzie to rekordowy budżet Mazowsza. Zaplanowano w nim także spore środki na inwestycje w subregionie żyrardowskim.
Oczywiście tutaj główne źródło to jest nasz budżet plus środki europejskie i główne inwestycje to są inwestycje w drogi, to jest blisko pięćdziesiąt milionów złotych. Warto też pamiętać, że w pewnym sensie obwodnica Grodziska Mazowieckiego za kwotę około dwieście milionów złotych to też inwestowanie w połączenia drogowe w tej części województwa. No ponadto będziemy wspierali tutaj samorządy gminne, samorządy powiatowe w tych wszystkich naszych programach, które mamy. No i mamy też naszą instytucję kultury w Sochaczewie, jaką jest, jaką jest no, część Muzeum Kolejnictwa, czyli stacji muzeum, na część wąskotorowych kolei. No, mamy w Rybnie na przykład oddział naszego Muzeum Archeologicznego, gdzie też inwestujemy w infrastrukturę dotyczącą rewitalizacji na przykład obiektów archeologicznych. Także myślę, że sumując to wszystko, to będą to znaczące ponad pięćdziesięciomilionowe kwoty, które przeznaczymy na rozwój w tym subregionie.
Subregion żyrardowski obejmuje trzy powiaty: Grójecki, Sochaczewski oraz Żyrardowski. W każdym z nich mieszkańcy mogą spodziewać się prac związanych z budową, modernizacją i przebudową dróg wojewódzkich.
Duże remonty dróg będą w powiecie grójeckim, na drodze siedemset trzydzieści i na drodze siedemset trzydzieści jeden. Prawie jedenaście milionów złotych zostanie zainwestowane w poprawę w nawie-, odnowy nawierzchni. I to jest na drodze siedemset trzydzieści od Nowej Wsi do Lasek miejscowości i miejscowości Konary na drodze siedemset trzydzieści jeden. Również na drodze siedemset dziewiętnaście, to już w powiecie żyrardowskim, od Puszczy Mariańskiej do Walerianów ponad trzykilometrowy odcinek będzie wyremontowany. Natomiast jeśli chodzi o drogi w powiecie sochaczewskim, no to tutaj na drogę siedemset pięć będą prowadzone prace. Głównie w tej chwili przewidziana jest przebudowa, budowa chodnika w ciągu tej drogi siedemset pięć, żeby chronić pieszych od, od tego dużego ruchu, wiadomo, poprawić bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Również zostaną przebudowane trzy skrzyżowania na drodze pięćset osiemdziesiąt od, i właśnie z drogą siedemset pięć, z osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Także to poprawi się nawierzchnia włączenia tych dróg do drogi głównej, jaka jest pięćset osiemdziesiąt. Jeszcze w ramach inwestycji będzie realizowane Drugi etap, znaczy drugi etap drogi pięćset siedemdziesiąt siedem w powiecie tutaj jest sochaczewskim. Około kilometra drogi za dziewięć i pół miliona. W zeszłym roku dziewiętnastym wydaliśmy półtora miliona, osiem milionów zostało do wydania i do zrealizowania tego zakresu w tym finansowym zakresie. No i oczywiście sztampowa inwestycja nasza, największa w roku dziewiętnastym, którą zaczęliśmy, to jest droga pięćset siedemdziesiąt dziewięć, dziesięć kilometrów od Radziejowic w kierunku Grodziska. I tutaj zostało około siedemnastu milionów złotych na rok dwa tysiące dwudziesty do zakończenia tej inwestycji.
W dwa tysiące dwudziestym roku nie zabraknie środków na realizację programów wsparcia skierowanych do mazowieckich gmin, powiatów, a także jednostek ochotniczych straży pożarnych. Władze Mazowsza przeznaczą na ten cel ponad sto dziesięć milionów złotych. W porównaniu do roku ubiegłego w niektórych obszarach budżet został zwiększony dwukrotnie. Z programów tych skorzysta także subregion żyrardowski.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.